No bo jak wysyłamy z kraju, no to musimy tam też zapewnić na miejscu jakiś adres zwrotu, potem albo to przewozić, albo utylizować. I teraz tak, jeżeli w Polsce sobie te zwroty utylizowaliśmy, jak to w Polsce czasem się robi, czyli wrzucaliśmy na śmietnik za magazynem, we Francji już tego nie zrobimy, tam za każdą utylizację trzeba zapłacić, nikt tego nie zrobi w ten sposób. W Niemczech tym bardziej, broń Boże, no. U nas chyba też coraz mniej, więc to są takie, co z tymi zwrotami zrobić potem, no? Jak mamy w Amazonie zwroty, to ich nie zobaczymy. Tak? Amazon przyjmuje zwroty, one lądują na takie, nie wiem, czy kiedyś to widziałeś. Są takie wielkie części w magazynach wydzielone, tam lądują te zwroty na palety rzucane i oni to raz na pół roku zrzucą do ciebie na magazyn. I to wtedy wpada takie <laughs> przekotłowane.
Tak.
I my mieliśmy przypadki na magazynach, że stały zwroty na wartość bańki, miesięczny koszt tych zwrotów po 30 tysięcy za magazynowanie, bo to jest kilkaset palet. Ale co z tym zrobić? Bo teraz przejrzenie tego, to by trzeba wpuścić 4 osoby, 3 i to wiesz, pooddzielać, co się mielić.
Mieć.
I taki pat, nie? No. Dlatego sprzedawcy, tak? A znowu wywalić tego nie można, bo nie wywalisz 200 palet, wiesz, za ogrodzenie, nie? I tak, wiesz, i co miesiąc 30 koła tam, wiesz, leci, nie?
Tak, no.